Na końcu układanki mamy coś, co określamy jako performance plan, czyli generalnie plan reklam, który ma zrealizować konkretne cele. Na końcu układanki mamy też K P I, czyli kluczowe wskaźniki efektywności, które będą podlegać ocenie. Może to być koszt leada, może to być koszt zakupu, może to być zwrot z wydatków za reklamę, może to być współczynnik zaangażowania i tak dalej, i tak dalej. W zależności od tego, jaką mamy kampanię. Musimy też umieć zaplanować to konto tak, aby kampanie w pozytywny sposób na siebie wpływały. I ja jestem zwolennikiem, tam gdzie się da, żeby rozpoczynać od dołu lejka, czyli od kampanii sprzedażowych, jeżeli możemy. Bo jeżeli jest sprzedaż, to jest kasa też na inne, inne działania. Jeżeli sprzedaży nie ma, nie ma kasy, koniec. Zabawa nam się psuje. Natomiast często i tak musimy działać na górze lejka, a to już wymaga zupełnie innych działań. Jak to wszystko poukładać? Odpowiedzią jest struktura konta reklamowego. Za chwilę omówimy sobie, co zrobić, żeby ta struktura działała, natomiast teraz chcę Ci powiedzieć, że przygotowałem obszerny arkusz, w którym rozpisałem konta reklamowe e-commerce, leadowe, B dwa B, B dwa C, jest tego naprawdę mnóstwo w różnych budżetach i to, o czym za chwilę sobie będziemy mówić, jest dostępne oczywiście do zakupu. Link jest w opisie tego filmu, a z kodem też z opisu tego filmu masz dziesięć procent rabatu na, na taki zakup. Tam masz po prostu uporządkowanego Excela, a za chwilę masz po prostu wiedzę, jak taką strukturę tworzę, żeby przekuć ją na tak zwany performance plan. Także zachęcam do sprawdzenia, co dla Ciebie przygotowałem. Wracając. Strukturę układamy w logiczny sposób. Musisz wiedzieć, jaką kampanię odpalić, aby zrealizować dany cel. Czyli jeżeli masz sklep i masz wygenerować sprzedaż, stawiasz prawdopodobnie na dwa typy kampanii. Jeden to jest sprzedaż taka ręczna, drugi to jest sprzedaż Advantage Plus i tam masz też różne kreacje, które możesz odpalić. Mogą to być reklamy dynamiczne, mogą to być filmy, mogą to być grafiki. Musisz to też wszystko w sensowny sposób stargetować i zabudżetować. I tak w zasadzie rozpisujesz sobie każdy jeden typ kampanii, który powinien być odpalony na Twoim koncie.